Uwaga! Spora awaria na linii metra M jeden. Z przyczyn technicznych występują utrudnienia w kursowaniu pociągów metra na linii M jeden. Uruchomione zostają autobusowe i tramwajowe linie zastępcze kursujące na trasie. Linia M jeden nie kursuje pomiędzy stacjami D W. Gdański, Kabaty. Na odcinku Młociny D W. Gdański pociągi linii M jeden kursują co około sześć minut. Na odcinku Plac Wilsona O S Kabaty kursuje zastępcza linia autobusowa P L Wilsona Mickiewicza Andersa Marszałkowska, P L Konstytucji Waryńskiego Batorego Aleja Niepodległości Aleja Wilanowska Metro Wilanowska Rolna Harcerzy Rzeczypospolitej Aleja Ken O S Kabaty. Na odcinku Metro Marymont Wyścigi kursuje zastępcza linia tramwajowa Metro Marymont. Słowackiego Mickiewicza Andersa Stawki Aleja Jana Pawła drugiego Chałubińskiego Aleja Niepodległości Nowowiejska Puławska Wyścigi. Pojazdy linii zastępczych wyjeżdżają na trasę z częstotliwością około pięć minut. Dodatkowo wzmacniamy kursowanie tramwajowej linii siedemnaście, która częściowo zastępuje metro M jeden.